9 marca. Wczoraj był Dzień Kobiet. I tak się stało, że dotarły do mnie zamówione wcześniej róże z Floribundy. <laughs> Świetne wyczucie czasu. Więc zabrałam się do roboty, żeby je wszystkie poobsadzać. Było ich 25 zamówionych i szóstą dostałam w gratisie. Dostałam różę Angielkę z Harknessa, Hotel Savoy. I w sumie super, bo skomponowałam się z już tą, co zamówiłam, bo bardzo lubię tą odmianę. Właśnie na tejże nowej różance. Zostały w sumie tu posadzone róże angielskie i niemieckie. Jest ich 8 sztuk. Tak, i tu jeszcze w środku pnąca jasmina. Na obelisku dosadziłam również powojnika z Eklematisa. Jest to Comtesse de Beauchamp w pięknej takiej różowej odmianie. Więc co to zostało posadzone? Z tyłu są zasadzone dwie morelowe róże. Jedna to jest duńska z serii Renaissance Claire. Już mam taką jedną sztukę i jest śliczna. A tutaj druga z nich to jest Angielka Austina i to jest Wild Eve. Po środku, jak mówiłam, Jasmina pnąca. Tutaj dwie Angielki Harknessa to są właśnie Hotel Savoy. Tu z tyłu jest Angielka Austina Queen of Sweden i jest jeszcze też Olivia Rose z Austina. I są dwie niemieckie, jest Constant Mozart. Tak, z serii Perfuma to jest Cordes, ona jest tutaj solowo posadzona i też z perfumy jest tutaj Królowa Maria. Tu z tyłu dosadzone będą jeszcze jarzmianki, które zamówiłam w Albamarze w takim kolorze jasno-różowym i będą również dalie. Dalie zamówiłam w nowym sklepie internetowym, który prowadzi pani Ewelina z Zakazanego Ogrodu. Też to będą takie dalie w kolorze właśnie morelowym, Cafe Ole i Labirynt. Piękne odmiany, no na zdjęciu wyglądają pięknie. I jeszcze Twister, taka odmiana fajna. Więc jeżeli mi się tu zmieszczą trzy, to będą trzy, jeżeli dwie, to na pewno Twister i właśnie i ta jedna z tych morelowych.
Tak, tu jeszcze będą szałwie karadonny połączone z floksami. A tutaj przy kocimiętkach będą jeżówki. Mimo tych mrozów, co mieliśmy, bo tak do minus 5-6 spadło, to piwoniom nic się nie stało. Ja tutaj troszkę przykryłam i jak widać jest wszystko, wszystko fajnie. Tu na froncie rabaty, na froncie domu dosadziłam też trzy róże z serii Flower Circus i jest to taka nowość, która w Floribundzie była w odmianie takiej ciemnoczerwonej Crimson Flower Circus. I tutaj są trzy różyczki, one są nie za wysokie, więc myślę, że tu się fajnie, fajnie sprawdzą. Tu na tej niebiesko-białej rabacie dosadziłam dwie Aspirin Rose, tutaj jedna i tu druga, i to są z kolei takie róże Tantała. Ta rabata również zyskała kilka nowych różyczek. Dosadziłam tu trzy angielki Austina, dwie takie białe odmiany Desdemony. Tak, jedna i druga. I tutaj z przodu taka niższa troszkę Gentle Hermione. Tu dosadziłam niemiecką różę. Jak to mówią, najbardziej instagramowa róża, czyli paszmina. Chociaż nie znałam tej jej nazwy. Tutaj mam wcześniej osadzoną, połączoną z baleriną. Bardzo fajna kompozycja, dlatego stwierdziłam, że skoro mi się zrobiło tutaj miejsce, ponieważ była tu choinka, która spędzała z nami święta, to sobie dosadzę tutaj drugą. Tu obok dosadziłam nowość, którą zobaczyłam na sklepie dosłownie tuż przed realizacją zamówienia. Jest to róża Elizabeth i powstała ona na cześć zmarłej już królowej Elżbiety II. Mam nadzieję, że będzie piękna. Kwiatki są o takim niejednoznacznym kolorze. O mój kiciuś. Już sprzątałam troszkę rabatę z traw, których nawiało w tym roku. Nigdy nie miałam takiego problemu, żeby tego tyle było, a jak widać jeszcze wszędzie leży. Mówię się, żeby się zostawić, bo ściółka, ale no nie wygląda to zbyt estetycznie, więc cały czas z tym walczę. Tutaj z kolei przykryłam sobie kompostem, ale dosadziłam jeszcze dwie róże Guernsey, bardzo ładne, z Interplanta. I tutaj, no to już mówiłam wiele razy o tym, tu mam te róże niemieckie z Tantała pnące, te trzy siostrzane, Alinę, Lolę i Ewę. I dosadziłam im tu jeszcze powojnika nowego.
właśnie Stefana Marczyńskiego. To jest Zosia. Specjalnie dla mojej Zofinki. Ona się bardzo cieszy, jak kwiatki mają jej imiona. Bo trochę róż Sofii przecież mamy. Okej. Tak. Tu dosadziłam wśród tych mojej Grafin Diany, którą dosadziłam w zeszłym roku w 3 sztukach. Zamówiłam jedną i jak mi zaczęła kwitnąć, stwierdziłam, że muszę mieć jej więcej. Jak widać, świetnie już ruszyła. To są te dwie dosadzane na jesieni. Tak, no to tutaj dosadziłam, a propos Zosi, 50 Zofii. Byłam zachwycona tą różą, mam ją w innym miejscu i jest piękna, dorodna i kwitnie praktycznie nieprzerwanie. Tutaj mam różę też Austina, Spirit of Freedom. O, tutaj. Ona mi co roku przemarza, co roku tnę ją tak nisko i co roku jest piękna, bujna, więc się w ogóle tym nie przejmuję, że musiałam ją tak nisko przyciąć. I dosadziłam jej siostrzyczkę. Też w ostatniej chwili ją w Floribundzie wypatrzyłam, bo tam z okazji Dnia Kobiet była promocja, więc stwierdziłam, że ach, jak już łączę zamówienie po raz piąty, to czemu nie? Skorzystam. Ok, tu na moim polu lawendowym też dosadziłam sobie dwie nowości właśnie z różyczek Austina i są to My Flower i Silas Marner. Tu jest My Flower, a tu mamy tego Silasa. O. I została mi jeszcze jedna różyczka do pokazania. To jest z serii Petruma. To jest Baronowa Karolina. Tutaj mam tą, co wsadzałam już 2 sezony temu. I tutaj ta siostrzana, którą dosadziłam wczoraj. I na koniec, żeby nie było, że tylko angielki zostały kupione, na froncie domu dosadziłam 3 nowości z serii Flower Circus. To są Crimson Flower Circus. Małe różyczki, one bardzo fajnie, mają bardzo fajny pokrój, są niziutkie, ale bardzo gęsto, gęsto kwitną. A tu z kolei z Tantała na tej niebiesko-białej rabacie dosadziłam dwie Aspirin Rose. To jest kolejna róża, którą chwalą bardzo panie na Instagramie, więc stwierdziłam, a spróbuję. Spróbuję, spróbuję. No i z nowości jeszcze dosadzonych teraz jest jeszcze jeden powojniczek. Jest to powojnik z grupy Viticella Windmill Scarlet.
O, posadzone przy moich ptaszkach. W ogóle cięcie róż mam już za sobą. Wcześniej niż co roku, ale tak jak mówiłam wcześniej, ze względu na to, że te róże bardzo przemarzły, a była piękna pogoda, stwierdziłam, że będę je ciąć. I jak widać, pięknie wszystko mi tu puściło. Praktycznie mam wątpliwe dwie róże na pniu, które nie wiem, czy wyżyją. Dwie pozostałe na pniu dają znaki życia, więc o nie się już tak nie martwię. I jedna pnąca również bardzo kiepsko przezimowała Kiss Me Kate z serii Perfuma. Także jeszcze będę ją obserwować, co się z nią dzieje.